Dzień dobry, oj. <laughs> Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nie było, znaczy dawno nie było filmików na... Dzisiaj nie było, nie, znaczy nie było bardzo dużo, kurde, nie umiem powiedzieć. Nie było bardzo długo filmów na moim kanale, ale to wszystko dlatego, że są wakacje i po prostu ja odpoczywałem. Ale no, dzisiaj gramy w Minecrafta razem z moim kolegą na jego serwerze. Możesz się przywitać i ogólnie wiem, że będzie go trochę słychać, jakby był gdzieś mega daleko, ale on po prostu gada ze mną przez telefon, a
Więc 4, witamy Was. Jesteśmy na moim serwerze. Ja aktualnie noszę najlepszego seta na całym tym serwerze. Jak widzicie, niedługo będziemy budować nowy serwer. To będzie niedługo dopiero.
no, możecie wpadać na jego TikToka Minecraft Gaming i też możecie wpadać na mojego TikToka It's of Dreamy, It's podłoga of Dreamy, także no.
Tutaj mamy generatory.
Zaczynając, co dzisiaj będziemy robić, Natan?
Znaczy, dla ciebie ułatwienie to będzie, żebyś nie stracił kolejnego totemu. A tak ogólnie to możemy iść kopać generatory. Generator siana niedługo się wygeneruje, więc możemy iść go pokopać.
Okej, ogólnie co jeszcze chciałem powiedzieć? Czekaj, stanę tak obok ciebie. O Jezu. No, chodź tu do mnie. I tak. Ogólnie ten, nie wiem, czy będzie to jakiś w ogóle ciekawy odcinek, ale no, zobaczymy. Jej, proszę mnie nie bić. Proszę mnie nie bić. Co ja panu zrobiłem?
Stań z mlekiem.
<laughs> Ale nie trafiłeś. A ja Kurde. Oj, trafiłem. To będzie moje. Nie! Dawaj. No, zabrałeś! Dawaj. No. Natan!
Ci chyba zrobiłem. Ci chyba.
No ale to chyba jest twoja wina.
Kiedy?
Ogólnie nawet widzowie mogą ci powiedzieć, że to była twoja wina.
Dobra, czekaj chwilę.
No Jezus Maria! No super, nie? Ja nie umiem korzystać z takich rzeczy. Słuchajcie, no.
Kupię ci nowy.
Okej, bo już mam tylko jeden.
Masz.
To jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. A jak zbijesz mi więcej?
No to wtedy.
Okej, cześć.
Stąd.
Co robimy? Ej, w ogóle możemy zawalczyć tego bossa.
Zawalczyć z bossem chcesz?
No to ale ty musisz ze mną.
No to chwila, ja już nas teleportuję na arenę, tylko daj mi chwilę.
Tak było na mój ekwipunek, no. A Nathan jest lepszy ode mnie, bo on gra długo, znaczy on gra więcej w Minecrafta, także no. Ja nie gram dużo w Minecrafta, bo nie grałem. Ale przecież ta arena była tutaj już tuż obok. Dlaczego nie mogliśmy?
Moja wina?
Dlaczego nie mogliśmy pójść? Aha, możemy się bić tutaj. No tak. Mm.
Może
No, dobra. Mhm. No dawaj, no, czego ty się nie ruszasz?
Czekaj chwilę, bo ja nie pamiętam komendy.
Proszę. To jest komenda like a boss. No czekaj, to będzie... To będzie... W ogóle... O! Sorki. Ale nie zrobiłem tego specjalnie. <clears throat>
Dobra, ja się nie fokusuję. Ja i tak nie pamiętam komendy, żeby zrobić bossa.
No Jezu. To zespani Wardena. <laughs> Czy jak on tam ma?
Zaraz wrócę za tym.
Widziałem to. No tam, czemu mi widać majtki? Ej, Natan, bo tutaj ten. Jak się nazywa? Ej, jak się nazywa? Ten, co stworzył ten serwer. Znaczy, no czyli tak właściwie to ty. Czemu ty mnie uderzyłeś?
Nie uderzyłem cię.
No to uderzyłeś mnie jako ten Dead Most Lost. Dobra, to jest moja szansa.
Ja jestem ogólnie do twojej informacji.
<laughs> Nie widzisz.
Dobra, ja zaraz przyjdę.
Czyli widzimy się za chwilę. Szybkie przypomnienie. Ten serwer jest zrobiony na TLauncherze, także słuchajcie, podam wam teraz IP. IP to jest ogólnie wxcm.aternos.me, także jeżeli chcecie zagrać na tym serwerze, to bardzo wam polecam. Jeszcze tutaj dużo rzeczy się nie dzieje, ale w przyszłości jeszcze zrobimy bardzo dużo tutaj rzeczy, a przynajmniej mój kolega Nathan. Znaczy, no. I ogólnie no, możecie dołączyć na ten serwer i możecie się fajnie tutaj bawić, możecie pozbierać na przykład ten, Możecie pozbierać różne rudy, które są tam. Czekajcie. Na przykład tutaj możecie kopać sobie, możecie kopać diamenty, możecie kopać emeraldy, nie wiem, jak to się nazywa, ale to też możecie kopać.
Dobra, to ścianę.
Żelazo, złoto, a tam jest siano, a za te siano możecie zdobyć, a i ogólnie też jest ten obsydian. I za te wszystkie rzeczy możecie zdobywać coiny, za które możecie kupować na przykład zbroje lepsze i różne inne takie rzeczy i na przykład różne, nie wiem, totemy, zaklęte złote jabłka, dębowe deski i diamentowy miecz i wiele, wiele innych. I niektóre rzeczy też jeszcze zostaną dodane, bo i ogólnie, jeżeli chcecie wiedzieć, bo ten, jak się nazywa? Ten serwer jest na wersji 1.21.5, bo niestety na innej nie możemy, a bo po pierwsze oryginalnego Minecrafta nie mamy, bo nas nie stać XD, także no, jeżeli chcecie, to bardzo Was zapraszamy i razem z moim kolegą zrobimy ten serwer najlepszy, żeby było, żebyście, no, po prostu byli z niego szczęśliwi. A teraz wracamy do odcinka.
Ja to tak idealny chłop. Dobra, czekaj, tepam nas.
Ej, ale ja pierwszy raz zrobiłem taką reklamę.
Pierwszy raz?
No.
Okej, wszyscy gracze.
Dobra, teraz mogę już zacząć nagrywanie?
Tak. Pierwszy raz, jeśli nie nagrywaliśmy wcześniej.
Słuchajcie, musimy, no, nagrywaliśmy wcześniej, znaczy nie nagrywaliśmy, bo nie włączyło mi się nagrywanie wcześniej. Ten, no, znaczy, no. I ogólnie walczyliśmy teraz przed chwilą z robotem, znaczy nie z robotem, tylko z tym, z, jak on się nazywał? Z bossem, a.
Bossem.
I wygraliśmy i dostaliśmy 10 diamentów.
Pra, e, prawie, prawie cały set mi się zniszczył.
I, aha, to robimy, walczymy z nim jeszcze raz, bo się nie nagrało.
Okej, tylko daj mi chwilę, ja idę sobie naprawić.
Okej, no to widzimy się za chwilę. Ogólnie też tutaj macie takie kasyno, w którym możecie wygrać i to dosłownie. Ogólnie tutaj mój kolega, czyli tak w zasadzie stworzy, ten, no, ten co jest stworzycielem, no w sensie, czyli mój kolega, no, musi tutaj wejść, w sensie musicie ten. Tutaj później wchodzicie, najpierw musicie zaoferować coiny. Ile coinów?
Ile chcecie?
Okej, no to ile chcecie, żeby no, ile, no tyle i postawiacie, to ile co?
Tyle możecie albo Albo wygrać razy dwa, albo przegrać.
No. I no. No i to jest kasyno. Także no. I więcej jeszcze rzeczy będą, więcej rzeczy jeszcze będzie dodanych. A na razie mamy tylko tyle. No. Na razie wiem, że na razie pewnie nie jest ciekawe jak dla was, ale no. Fajnie jest. To widzimy się za chwilę, jak będziemy walczyć z bossem. Dobrze, więc zaczynamy. O Jezu. O Jezu.
Mamy bossa.
Mhm. No, daję wam taki efekt, że rozpali. Co to jest? Aha. No co ty robisz? Szkieletorku. No nie no! No i on spawni ze swojej mapy. Swojej mapy. No przecież zaraz nie wytrzymam. No to weź go ode mnie, ja go nie chcę.
Czekaj,
Ja muszę zjeść, weź mnie chroń. Ojoj. Kurde. A! No dosłownie.
Wyłączył mi się mikrofon. Rozładował mi się komputer. On pokonał beze mnie bossa. Także no, ten odcinek jest bardzo dziwny. Bo jeszcze mi mikrofon nie działał, także bo musiałem go ponownie włączyć. To jesteśmy my. I teraz chodź, zrobimy sobie miniaturkę. Tylko chodź, czekaj.
Miniaturkę?
Wiem, gdzie pójdziemy. Przy tej... No co to było? O, czekaj. Czym się robiło screenshota?
F2.
F2. Okej, zrobiłem. Co tam?
Co?
Okej, no to co teraz?
Już.
No to słuchajcie, nie wiem, to by było na tyle z tego odcinka. Tak wygląda nasz serwer. Znaczy w sumie to serwer.